Siemano. Dzisiaj y, będzie taki odcinek, tam pytaliście w komentarzach, kajdowamy zboże, no to dzisiaj wam pokażę, bo w sumie musimy posprzątać tu na górze, na gospodarczym. Agata mi pomoże, bo wakacje ma, nudzi się.
Tak, oczywiście.
Będzie mi pomagać. Ale na, na początku musimy zmierzyć e, wiele szerokości oś.
Mogę ciężko pracować.
Tu widzicie, już tyle zostało z tej przyczepy. Ostatnio wyciągałem resory do widza naszego. E, mam tam nagrane troszkę, w sumie mogę, może to wrzucę do tego filmu, żeby, żeby się nie zmarnował ten materiał. No, później pójdziemy tam na gospodarczy, tam mam, e, muszę naszykować miejsce, żeby pszenicę chować. Okej. O kurde, tu leży tego z traktora. Tak, potem jeszcze mogę iść pokazać kaj owiec dowamy. Nad konie tam. No ale dobra, na razie zmierza ta oś. Trzymaj, Agata. Patrzcie, tam leży kot przejechany. Przejechali go. Agata go przejechała.
Nie.
Dobra, tu jeszcze nie byliście nigdy ze mną. To idziemy na górę.
Ani ze mną.
Nie byłaś tu? Tu byłaś raz chyba.
No.
A jeszcze jest jeden poziom, tam są gołębie i inne takie śmieci. Tu trochę zboża. To trzeba załadować do worków. No to posprzątać wszystko. Ostatnio kuzynka tu malowała patyki, bo jeździ na koniu i skakała przez to. Miała to posprzątać i widzicie, zostawiła syf. Trzeba otworzyć okno, żeby my się tu nie udusili. Jak widzicie, mieszkamy w górach. Fajne góry. Wczoraj przeszła taka burza dość gwałtowną. Pokażę wam, jak się zakurzyło.
Masakra.
Wstawia teraz to ujęcie.
Elegancko. Patrz, jaki mam wiatr we włosach.
Agata. No tak, i muszę to wszystko stąd wynieść, bo tu będzie sypane zboże. Na maksa wiele wlezie. Pewnie pod sam parapet. Tu tak samo. Tu jest jeszcze gorzej, bo tu jest wszystko.
No, powodzenia.
Trudno, trzeba to będzie powynosić. Tu jeszcze jest jeden poziom na górze. Tu będziemy wszystko wynosić, te deski. Tam jakaś to ułożymy. Co tu jest? Ciepło tu jest. Tu jakieś rury leżą, takie giętki. Nie wiem, z czego to jest.
Słonki.
Rowerek mój. O, moja Zuzia, rowerek taki. Sanki, jakieś inne koło.
Ojej.
Tu gołębie są, tam lepiej nie wchodzić. O, gwoździe tu mamy.
Widzisz, a nie, nie wiesz, co tu masz.
Cała skrzynka, patrz. Śruby jakieś.
Są trzy koła.
Smarownica. Tu już sporo lotnie były. Jakieś tajle z auta. Chłodnice. No też jakieś śruby. Tyle rzeczy tu jest.
Tyle rzeczy i ty o tym nie wiesz.
Trzeba będzie...
Widzisz, a coś kołdry szkoło.
No, Agata sobie weźmie kołdrę.
To by zostało.
Za robota dostanie kołdra.
Dobra. A bo ty koło. Bych się pośmiewała. To jedno już jest bez desek. Posprzątane, jeszcze jedno to zostało, ale to tam pozamiatamy. I zostało... <laughs> Została jeszcze cała góra.
To gorsze.
No. Skąd weźcie tyle desek nabrali?
Już tu stolarnia. O, to jest szaf, wszystko. Z szafy i z podłogi jakby. Hej.
Ła, kurwa.
Pięknie. Noga złomy jeszcze przed drzewami. Ale by było.
Dobra. Tu jeszcze jest nad koniami, tu się owiec dowo. Tu jest trochę jeszcze pszenżyta, chyba? Pszenżyto, no. Ogólnie owca będzie tyle, że to będzie zasypane pod sam dach. Bo dziadek nie chciał sprzedać. No ale trudno. Dwa hektary owsa, no to akurat tak pod sama górę będzie. Ponad dwa hektary. Dobra, to było. No to w tym filmie to będzie tyle. Widzimy się w następnym. Nie wiem, co będziemy robić. Może przyczepę naszykujemy. Albo co jeszcze? Coś tam, coś tam będziemy działać. No to trzymcie się. Do zobaczenia.
Na razie.